Wersal Nieruchomości ma przyjemność przedstawić Państwu mieszkanie na Białołęce przy ulicy Aluzyjnej na siódmym piętrze w ośmiopiętrowym wieżowcu o powierzchni trzydziestu jeden metrów kwadratowych i cenie dwieście tysięcy złotych. Cena ostateczna ze względu na zakup innego lokalu. Mieszkanie o bardzo dobrym składzie w idealnym stanie. Składa się z łazienki z W C, kuchni z wyposażeniem, z prześwitem na salon, szesnastometrowy salon z wyjściem na loggię. Mieszkanie idealnie ciche. Pozostaje całe wyposażenie, w tym meble kuchenne, meble pokojowe, pralka, lodówka. Można wprowadzić się bez żadnych inwestycji. Jeżeli zainteresowała Państwa ta oferta, proszę dzwonić. Wersal Nieruchomości, telefon pięćset trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, stacjonarny dwadzieścia dwa czterysta dziewięć osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, strona internetowa wersal nieruchomości kropka com. Jesteśmy na Facebooku facebook kropka com łamane na wersal kropka p l. Oferta korzysta z programu marketingowego Kupujący nie płaci. To jest wynagrodzenie pośrednika pokrywa wyłącznie strona sprzedająca. Dodatkowo, jako pierwsi na warszawskim rynku nieruchomości mamy dla Państwa przeprowadzkę na terenie grati-, Warszawy gratis. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Wersal Nieruchomości jest czymś więcej niż jednym z wielu biur nieruchomości. Jesteśmy encyklopedią nieruchomości. Wiemy na ten temat wszystko. Dlatego zapraszamy do oglądania tej oferty. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Zapraszam do oglądania.